Natomiast o co by chciał pan się dowiedzieć? Co pan, co u pana, co tam?
Co ja bym chciał?
Tak.
No.
No, co tam? No jest to dużo, dużo jak na dzisiejszy wieczór. Nie wiem, czy jestem gotów na taką wróżbę, ale ja panu powiem.
Tego.
Proszę o numer strony, proszę o numer wersetu.
No. 250 poproszę.
205. O, pan widzę taki długowieczny, daleka strona, dalekie życie. Rozumiem, wszystko rozumiem. Młodość już nie pierwsza. Dobrze. 250, mamy numer wersetu.
4.
4.
<laughs>
Dobrze, uwaga.
Bo tak się cieszę, że się dodzwoniłem.
Ocean. Tak, już to ja rozumiem, ale proszę mi teraz nie zakłócać koneksji z książką, księgą mą, myślami mymi i poczuciem mej własnej wartości. Lecimy, proszę. Ocean Boulevard i wypaść. W sumie to dobrze się składa. Podnoszę grzyba, aby wróżyć na podstawie tego wersetu. Uwaga, grzyb mi mówi. Ocean Boulevard, marzy pan o tym, żeby mieć spokój. Święty spokój, duży spokój. Morze szumi, fala szumi. Szumi panu w uszach. Wyczuwam problem z uchem. Nie wiem, czy miał pan może kiedyś operację na kosteczki, młoteczek, kowadełko lub strzemiączko, trąbkę Eustachiusza?
O. Możliw.
Możliw, możliw. Skoro taki możliw, to wyczuwam, że w drugim uchu rodzi się problem. Rodzi się problem ze ślimakiem. Ślimak Ocean Boulevard. Ta fala mi mówi, że może być różnie. Proszę udać się do foniatry. Dziękuję.
Dziękuję.
Koniec nas.